Czy ułaskawienie Roberta Bąkiewicza przez prezydenta Dudę to dobra decyzja, tak czy nie?
Tak.
A dlaczego pan uważa, że to jest dobra decyzja?
Dlatego, że ta cała sprawa jest skandaliczna i skazany to powinien być ktoś inny.
Czy to jednak nie jest nagroda dla pana Bąkiewicza, że awanturuje się na granicy? No bo prezydent ostatnio tak wychwalał pod niebiosa pana Bąkiewicza za działania na granicy. Gdzie tam wrzeszczy na funkcjonariuszy Straży Granicznej.
Robert Bąkiewicz nie musiałby w ogóle być na granicy, gdyby polskie państwo nie robiło za niemieckie taksówki. Więc
A czy nie jest tak, że Robert Bąkiewicz poczuł po prostu, że to jest polityczne paliwo, które na przykład dowiezie go do Sejmu w następnej kadencji?
ja oczywiście nie jestem jasnowidzem i nie wiem, jakie są czyje motywacje, natomiast co do jednego jestem przekonany. Dobrze, że tam jest ruch ochrony granic. Już wielokrotnie złapali migrantów, którzy powinni być zatrzymywani przez Straż Graniczną. I to, że obywatele się organizują i za państwo, i tak, i ja za państwo, ale takie kontrole to, pani redaktor, wszyscy widzimy, co się w tej chwili dzieje.
No i są. No przecież są kontrole od tygodnia.
Więc, a dlaczego?
Ale co, czy tam pan był i może powiedzieć pan ze 100-procentową pewnością, że te kontrole są po prostu nieskuteczne, że są dziurawe?
Ale to ja mogę powiedzieć z 1000% skutecznością.
Ale nie był pan przecież na granicy.
Dlatego, ale ja nie muszę być na granicy, żeby widzieć nagrania i je odpowiednio odczytać.